Witam, mam na imię Elżbieta i chciałabym opowiedzieć Wam historię, która rozpoczęła się trzydzieści lat temu. Było to w przeddzień moich dwudziestych urodzin i doświadczyłam wtedy rzeczy, o której mówi Pan Jezus do Nikodema, która zapisana jest w Ewangelii Jana, gdzie Jezus mówi, że jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. I wtedy właśnie doświadczyłam nowonarodzenia. Wcześniej byłam wychowywana w rodzinie bardzo religijnej. Od małego dziecka, jak pamiętam, miałam świadomość tego, że Bóg istnieje i bardzo chciałam Mu się podobać i bardzo chciałam Mu służyć. Dlatego starałam się, tak jak rozumiałam, wykonywać wszystko. Prawie codziennie chodziłam do kościoła, modliłam się, starałam się pomagać innym. Potem jako nastolatka zaczęłam czytać Biblię. Jednak pomimo, uważam, że wielkiej gorliwości, jaką miałam, cały czas w moim życiu była pewna myśl, która mi towarzyszyła i pewna obawa, czy to wszystko wystarczy. Czy to wszystko, co robię, to starczy, że jeśli bym w tym momencie umarła, czy po prostu będę mogła znaleźć się razem z Bogiem po prostu w niebie. I potem do tego strachu i lęku przed, nie, przed śmiercią dołączył się jeszcze jeden problem. Jako dziecko nad moim życiem były odprawiane pewne rzeczy, które później, jak dowiedziałam się i zrozumiałam, miały związek z okultyzmem i z czarami. Potem też jako jeszcze nastolatka, oczywiście sama, oczywiście to było w ramach zabawy wszystko czynione, ale czytałam horoskopy, razem z młodzieżą wróżyliśmy sobie, przepowiadając przyszłość. A tak gdzieś mniej więcej w wieku około osiemnastu lat zaczęły dziać się w moim życiu różne dziwne rzeczy. Jedną z nich było to, że miałam wrażenie, że ktoś mnie dusi. Ja po prostu nie mogłam tak jak teraz, żebym mogła chodzić z odkrytą szyją. Musiałam mieć coś cały czas, jakąś chustkę, szalik, coś zawiązane. Było to bardzo takie nieprzyjemne uczucie. I w tym też czasie u nas w miejscowości pojawili się ludzie tak zwani ewangelicznie wierzący. Oni to głosili Ewangelię o Jezusie najpierw mojemu bratu Zbyszkowi. To właśnie on przyszedł do mnie i powiedział mi, że potrzebujemy modlitwy. Między innymi właśnie ze względu na te rzeczy, które jako dzieci były nad nami odprawiane, że potrzebujemy, żebyśmy byli od tego wolni i żeby te rzeczy nie miały nigdy wpływu na nasze życie. I postanowiłam, że pojadę, że pojadę razem z nim tam na te nabożeństwa, które miały się odbywać. Usłyszałam to po prostu, jak bardzo Bóg mnie kocha. Usłyszałam o tym, co Jezus dla mnie uczynił, co dokonało się na krzyżu Golgoty i też o tym, co bardzo zasmuca Boga. I zobaczyłam też, ile z tych rzeczy było w moim życiu. Zapragnęłam tak bardzo Boga przeprosić za to.
Poprosiłam o modlitwę i w tej modlitwie wyznałam Bogu swoje grzechy. Prosiłam, żeby przyjął moje życie, że chcę, żeby ono należało do Niego i żeby On już od teraz na zawsze był moim Panem. I chociaż była to taka, wydawała się taka prosta i mało znacząca taka modlitwa, jednak już wkrótce przekonałam się o tym, że zmieniła bardzo wiele. Po pierwsze, miałam niesamowity pokój w swoim sercu. Zniknął strach przed śmiercią. Po prostu przyjęłam to, co było mówione, że niezależnie od tego, jakbym się starała, nigdy nie byłam w stanie zasłużyć sobie na niebo, że to, co mogłam tylko uczynić, to po prostu przyjąć tą doskonałą ofiarę, którą Jezus za mnie, za moje grzechy złożył na krzyżu Golgoty. Bo tak naprawdę to ja tam powinnam się była znaleźć i ja ponieść karę za te wszystkie moje grzechy. I ja powinnam była tam cierpieć, a On to zrobił za mnie i dla mnie. I uwierzyłam w to i podziękowałam Mu za to. A więc wiedziałam, że już nie moimi staraniami, tylko po prostu dzięki Jego miłości, że jestem po prostu w Jego rękach, On mnie będzie dalej prowadził. I na zawsze zniknął po prostu ten uczucie tego duszenia. To już nigdy nie powróciło. Byłam od tego i od tych innych rzeczy, które były jeszcze w moim życiu. Po prostu byłam już na zawsze wolna i jestem. Także dziękuję Bogu za to, co w ten czas uczynił. Jednak pojawił się pewien dylemat na tamten czas w moim życiu, ponieważ jednak przez dwadzieścia lat mojego życia byłam wychowywana w pewnej denominacji i uczona rzeczy, które w ten czas okazały się, że nie wszystkie są zgodne z Biblią. I bałam się, że po prostu wejdę znowu w coś i nie miałam po prostu, czy te rzeczy będą teraz właściwe. Bałam się, żeby wejść w coś nowego i żeby się potem znowu nie rozczarować. I dlatego podjęłam taką decyzję, że chcę uczynić wersety z Biblii, Słowo Boże, po prostu jedynym moim autorytetem w, w życiu, że zaczęłam czytać Biblię, zaczęłam się modlić i zaczęłam prosić, żeby Bóg mnie poprowadził, żeby pokazał mi drogę, którą mam teraz iść, że chcę po prostu to, co jest w Biblii, żeby to miało miejsce w moim życiu, tak żyć i tak wypełniać, tylko to. I po pewnym czasie właśnie znalazłam się w zborze, tam też na potwierdzenie swojej wiary i decyzji tego, że chcę iść za Jezusem, przyjęłam chrzest wodny poprzez całkowite zanurzenie. I rozpoczął się czas dla mnie naprawdę niesamowity, takiej Bożej obecności, Bożej bliskości, Jego realności w moim życiu. Doświadczyłam, Pan napełnił mnie Duchem Świętym, potem dał mi cudownego męża, dwoje kochanych dzieci i naprawdę wiele dowodów swojej łaski i swojego błogosławieństwa na każdy dzień. Widziałam, jak się troszczy o mnie, widziałam, jak, jak naprawdę prowadzi mnie. Chociaż nie mogę powiedzieć, były też rzeczy trudne w naszym życiu, zaczęły się pojawiać i pojawiały się łzy, pojawiał się smutek, pojawiało się czasami zwątpienie.
Choćby nawet w momencie, kiedy urodził się nasz syn i na początku wyglądało, że jest wszystko dobrze, a po pięciu godzinach okazało się, że zatrzymała się akcja serca. Musiał być, to jest cud, że w ogóle były pielęgniarki na sali, gdzie on leżał i że zauważyły, że Marek już zsiniał, <laughs> rozpoczęły reanimację, akcja została przywrócona. Potem trzy tygodnie leżeliśmy w szpitalu, zanim doprowadzili go do takiego stanu, że mógł być wypisany. Ale kiedy wypisywali go, pani doktor powiedziała nam, że musimy liczyć się z różnymi konsekwencjami tego, co się działo w szpitalu, że może być niewidomy, może być niepełnosprawny, mieliśmy go obserwować. Marek od małego bardzo chorował, bardzo szybko był zdiagnozowany, że jest astmatykiem, jest alergikiem, musiał na stałe przyjmować leki. Wiele razy naprawdę w jego dzieciństwie doświadczaliśmy tego, jak Bóg go chronił, kiedy pomagał nam w takich naprawdę trudnych chwilach, kiedy przechodziliśmy podczas wielu jego właśnie chorób. Ochraniał go. I chyba w wieku około sześciu lat właśnie byliśmy tutaj na nabożeństwie, kiedy jeden z braci prowadzących nabożeństwo zrobił takie wezwanie, że jeśli ktoś potrzebuje modlitwy, żeby wyszedł do przodu, i zauważyliśmy, że nasz właśnie syn wyszedł na to wezwanie. Kiedy po nabożeństwie spytaliśmy go, że jaką miał prośbę, z czym wyszedł, mówił, że prosił o to, żeby Bóg go uzdrowił. I wiecie, byliśmy niesamowicie a, zaskoczeni mile właśnie tym, że po jakimś czasie zauważyliśmy, że wszystkie objawy ustąpiły. Przestaliśmy podawać Markowi jakiekolwiek leki na astmę, alergię, że to wszystko się wycofało. Następną taką dla nas jako rodziców było trudną sytuacją był moment, kiedy w życiu naszej czternastoletniej córki zdiagnozowano nowotwór. Oczywiście też modliliśmy się o uzdrowienie, a jednak Bóg poprowadził nas inną drogą. Musiała znaleźć się w klinice. Jedna operacja, druga operacja. I na pewno było w ten czas wiele takich i łez, i trudnych chwil w naszym życiu. Ale niesamowicie też była jego pos-, jej postawa w tym czasie, ponieważ mówiła nam, że ona ma pewność, żebyśmy się nie bali, żebyśmy się nie martwili, ponieważ bardzo wcześnie oddała swoje życie Jezusowi i zapewniała nas, że wie, że cokolwiek by się wydarzyło, czy będzie żyć, czy umrze, ona wie, dokąd idzie, wie, że po prostu jest zbawiona, wie, że Bóg ją zabierze do siebie i żebyśmy się po prostu o nią nie bali. Bóg przeprowadził nas przez to też. Dzisiaj jest wspaniałą kobietą, żoną, mamą i cieszy się życiem, także dziękujemy Bogu też za to doświadczenie. I wiele w naszym życiu, w tym, którym przez te, tak jak ja mówię, trzydzieści lat przechodziliśmy, było różnych doświadczeń. Niesamowite było to, co zawsze mój mąż powtarzał mi, że Ela, nie ma takiej sytuacji w naszym życiu, z którą nie moglibyśmy przyjść do naszego Ojca. Dlatego zawsze o tym pamiętaliśmy i cokolwiek by się nie działo, przychodziliśmy do Niego, wołaliśmy, czasami płakaliśmy, ale zawsze czekaliśmy na Pana, bo wiedzieliśmy, że On przyjdzie. I naprawdę Z perspektywy tych trzydziestu lat muszę powiedzieć, że nigdy się nie spóźnił. Chociaż nie zawsze działał w taki sposób może, jak my żeśmy sobie to wyobrażali, ale zawsze działał i zawsze przyszedł. I uczyliśmy się w naszym życiu przez te wszystkie lata, żeby Mu ufać, że to, co czyni, to czyni dla naszego dobra, czyni to z miłości, że chociaż my czasami wielu rzeczy nie rozumieliśmy, ale po prostu pokładaliśmy w Nim nadzieję, że On ma na uwadze jako nasz kochający Ojciec nasze dobro i że nas kształtuje, bo tego na pewno pragnęliśmy i pragniemy cały czas, żebyśmy byli do Niego podobni i żeby On w naszym życiu odebrał chwałę. A więc wierzę, że te wszystkie rzeczy, które się wydarzały, że właśnie były takimi, które nas kształtowały, a Jemu za wszystko oddaję chwałę i dziękuję Mu.